Jesteśmy właśnie w drodze do Zakopanego. Jedziemy grupą 8 osób. Zaraz będziemy dojeżdżać do pięknego miejsca, gdzie będą przepiękne widoki i na pewno tam pokażemy je. Jest przepiękna pogoda jak wczoraj, minus 15 stopni. Zatrzymaliśmy się właśnie busem, którym jedziemy, żeby podziwiać piękne widoki. Tutaj są zawsze pieniny i tatry widoczne. Niestety mamy mgłę, chociaż jest piękna pogoda, jest bezchmurnie, niestety tam w oddali jest mgła. Nie widać tego tak dokładnie, ale zarys, nie wiem jak będzie w aparacie, w kamerze, ale my gołym okiem zarys tutaj gór widzimy. Jest przepięknie. Jak ci się podobało, nie? Wyszliśmy wcześniej z busa, ponieważ były straszne korki, już nie chcieliśmy w nich dłużej stać. Kierujemy się teraz w stronę Krupówek i będziemy zwiedzać Zakopane. Jesteśmy właśnie na Krupówkach, byliśmy w karczmie na ziemniaczkach z grilla, na oscypkach, na grzańcu. Idziemy dalej. A tak oto Daniel wygląda na wakacjach. Sobie idzie. Przyszliśmy właśnie do najmniejszej na świecie fabryki cukierków i akurat trafiliśmy tak, że za minutę będzie pokaz robienia cuksów, także będziemy mieli powtórkę z Sopotu i będziemy mogli sobie porównać, jak jest tutaj i jak jest tam. Zaraz będziemy oglądać.
Ty co dodasz?
Nic nie chcę dodać.
Okej, dzięki. Dzięki za komentarz.
Proszę bardzo.
Właśnie robiłem pani lody tajskie, będziemy jeść pierwszy raz i w czwórkę wszyscy bierzemy Kinder Bueno.
Kinder Bueno?
No. Super. Tutaj reklamóweczka z lekami, bo wszyscy jesteśmy przeziębieni, ale już jest lepiej, znacznie lepiej. Jutro jedziemy na narty, a wieczorem na bacóweczkę.
Idziemy właśnie na bacówkę. Gospodarz właśnie poszedł do ośrodka po coś ciepłego, a my wchodzimy do ośrodka. <laughs> O, jak to fajnie. Właśnie dostałam kolejny ochrzan od chłopaka za to, że nagrywam snapy, a nie nagrywam tutaj. Jakoś tak telefon łatwiej chyba mi się wydaje. Już tutaj z takim wielkim sprzętem nie jestem jeszcze do końca przyzwyczajona. Właśnie jedziemy na narty. Mamy 32 km. Jedziemy w polecone miejsce przez pana, który wczoraj nas wiózł do Zakopanego. Jest podobno to bardzo spokojne miejsce, super stok i takie centrum narciarskie i tam można wszystko zrobić, zjeść, jeździć, spędzić cały dzień, ale że jest takie na uboczu, że nie ma tam dużo ludzi i można faktycznie spokojnie, a tym bardziej, że Monika i Michał będą się dopiero uczyć, więc chcieliśmy tak bardziej w takie właśnie niekomercyjne miejsce pojechać. Zresztą i tak nie lubimy dużo, dużo ludzi na stoku, zresztą to też się nieprzyjemnie jeździ. Odjeżdżają już beze mnie. Pa! Pa! No co zrobimy? Tu jest nasz ośrodek, jeszcze raz tak pokażę. Bardzo przyjemne miejsce, bardzo fajni właściciele. Zadowoleni jesteśmy, to na pewno. Jeszcze tylko do jutra jedziemy, jesteśmy tutaj, a potem już jedziemy dalej. Jeszcze do końca nie wiemy gdzie, ale na pewno się wszystkiego dowiecie. Elo, elo. 5, 2, 0.
No.
<laughs>
Zamykanie. Najlepsze.
Hej! Jesteśmy już gotowi na narty i zaraz wchodzimy na stok, a tych państwa to będzie pierwszy raz w życiu. Woo, brawo! Woo!
Hej! Zaczynamy przygodę.
Zrobiliśmy sobie właśnie przerwę. Jesteśmy na Kapuśniaku. Jest fantastycznie, bo zobaczcie, tam siedzi tylko jedna pani. Jest pusto. Nie ma w ogóle ludzi. Trafiliśmy w idealnym momencie. Na stoku jest naprawdę poza nami, nie wiem, z 5-10 osób. Więc rewelacja, nikt na siebie nie najeżdża, nie ma tłoków, nie ma kolejek, nie ma czekania na ławeczkę. Pijemy jeszcze grzańca. Mamy jeszcze godzinę na zjazdy, bo kupiliśmy sobie karnet na 4 godziny. Pozjeżdżamy trochę i wracamy do ośrodka. Wieczorem planujemy chill out, odpoczynek, grę w ping-ponga, w piłkarzyki i takie tam Atrakcje. Jutro do 12 musimy zdać pokój, jedziemy dalej i jeszcze w dalszym ciągu nie wiemy gdzie. Myślimy o Słowacji, ale będziemy dzisiaj szukać jakiegoś noclegu na Airbnb. Zobaczymy, co nam tam ciekawego wpadnie. I chcemy też pojechać na nocną jazdę, żeby pokazać, jak fajnie się jeździ nocą Monice i Michałowi. Jesteśmy po jedzonku, właśnie w tej karczmie tutaj, co widzicie, wzięliśmy pyszne jedzonko. Tu idzie Daniel. Hej! <laughs> My zakładamy narty. Zatrzymał się z nami po drodze, jak zjeżdżałyśmy na początku, taki Marcin, który zaproponował pomoc Moni dodatkową jeszcze w nauce i zjechał z nią kilka razy. Jest tutaj instruktorem i zrobił to za darmo, więc fantastycznie. O, jedzie Michael za Monią. Zatrzymam się, żeby było lepiej go widać. To jest stary wyjadacz, patrzcie to, patrzcie gościa. Pierwszy raz na snowboardzie, jak zapierdziela. Pięknie, pięknie. Pięknie. Akurat stok nie jest zbyt długi, bo ma 700 metrów. Więc jak dla mnie trochę ciężko jest się najeździć może w ten sposób. Nie jest też zbyt łagodny, więc jak tam na początku jest kawałek łagodny stok, a potem już się robi stroma, stroma w miarę ściana, więc naprawdę jak na pierwszy raz to jestem bardzo z nich dumna, bo są genialni, super zjeżdżają. I jest już też trochę nawet oblodzony, no szczególnie wiadomo w tych bardziej stromych miejscach. A i tak sobie świetnie dają radę. I to jest bardzo dobre, bo to jest bardzo dobra szkoła, dlatego że jakby zaczynali w takiej malutkiej oślej łączce tak zwanej, no to może by szybko załapali, ale nie poczuliby, co to jest ta prędkość, co to jest ten olodzony stok. A tak już mają wszystko za pierwszym razem. Nic ich przynajmniej nie zaskoczy. Teraz już będą mogli normalnie szczyty zdobywać na tych nartach. <laughs> Będzie super. No to jest właśnie Marcin, który nam pomagał w nauce. <laughs> Bo tutaj a propos tego chłopaka, tego Marcina, który pomógł trochę Moni. On jest tutaj instruktorem, ale mówi, że się w sumie dzisiaj trochę nudził i dlatego zainteresował się nami i chciał pomóc, bo wiedział, że Monia jest początkująca i jak zjeżdżaliśmy pierwszy raz razem, ja jeszcze byłam z nimi, bo potem sobie odjechałam trochę, kilka razy sobie zjechałam tak szybciej po swojemu. Monia została sama z nim i <laughs> się pytał, czy ja jestem Moni mamą. <laughs> Prawda? Powiedz.
Tak było.
I Monia teraz doszła do takiej rozkminy.
Ja myślę, że to jest dlatego, że ja się co chwilę do Marii coś pytałam. Typu, ale czy mogę jeszcze raz, ale czy dobrze, ale tak, a nie, inaczej.
<laughs>
No i generalnie mi się wydaje, że to właśnie chodziło o to, że...
Może dlatego stwierdził, że jestem jej mamą, bo się tak orze.
No, bo ja takie pytania zadawałam, typu małe dziecko, nie, do małe.
<laughs> Jak do mamy. No.
No, bardzo zabawna sytuacja. Generalnie chłopak jest od nas młodszy, bo się okazało, że ma 20 lat. Czyli w sumie nawet jest młodszy od Daniela.
Przed chwilą dostaliśmy od Daniela takie świetne rozgrzewacze gorączek, bo ja mam oczywiście nie te rękawiczki, które powinnam mieć. Genialne, przełamujesz i rozgrzewają się. Ja mam sobie je włożone tutaj w rękawiczki, także mimo tego, że mam mokre rękawiczki, mam bardzo cieplutko w rączki. Takie ogrzewacze są do użytku jeszcze kilka razy, wystarczy wrzucić je i zagotować i na następny stok gotowe.
Czy powiesz coś do kamery na szybko?
Tak, że jest fajnie, ale krótko i zaraz skończymy, więc się spieszymy.
<laughs> Krótko, 4 godziny.
Krótki stok 700 metrów.
No właśnie, to jest najgorsze, no. My lubimy z Danielem takie długie, żeby sobie pojeździć bardziej. Pięknie. O, chłopaki jadą! Uhu, piękne macie dechy, piękne. Jedź, chłopaku, bo ci nagrywam. I jedzie Daniel. Uhu! No jeszcze tu myślałam, że we mnie wjedziesz.
Wjechałem.
<laughs> Bo miałem. Aj, pójdź. Jest godzina prawie 18. Właśnie zeszliśmy ze stoku. Jesteśmy bardzo zmęczeni, ale bardzo pozytywnie zmęczeni. Jak się podobało?
Fenomenalnie.